Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani wierni, usłyszeliśmy przed chwilą krótki fragment z Ewangelii według świętego Łukasza o gorliwości Chrystusa o dom Boży. Zaczął wyrzucać sprzedających, kupczących w świątyni, mówiąc: mój dom będzie domem modlitwy, a nie jaskinią zbójców. Dom Boży ma być domem modlitwy. Ma tutaj panować spokój, cisza, warunki do modlitwy. I Chrystus Pan czyni porządek w świątyni jerozolimskiej, gdzie był zgiełk, wrzawa, gdzie był handel, a nie oddawanie czci Panu Bogu. A więc nie do tego została przeznaczona świątynia. Tę sytuację możemy odnieść także do świątyni, jaką my jesteśmy, do naszej duszy, do naszego ciała, bo w końcu jesteśmy od momentu chrztu świątynią Ducha Świętego, w której także ma panować duch modlitwy. A więc w naszym wnętrzu powinny być warunki stworzone do modlitwy, oddawania czci Panu Bogu, bo przecież modlitwa rodzi się w sercu naszym, w myślach. Nawet czasami jej nie wypowiadamy przecież na głos, ale tam jest miejsce, w którym spotykamy się z Panem Bogiem. I dlatego pozwólcie, że zastanowimy się nad modlitwą, jaka ona winna być, by się podobała Panu Bogu, by była doskonała. Święty Tomasz z Akwinu napisał, że jest 5 doskonałości, których wymaga się od modlitwy. Jakie to są? Modlitwa powinna być pewna, właściwa, uporządkowana, pobożna i pokorna. I pokrótce omówię te doskonałości każdej modlitwy, bo każda modlitwa, by mogła być doskonała, musi spełniać te 5 doskonałości. Zaczniemy od modlitwy pewnej. Powinna być modlitwa pewna, abyśmy z ufnością podchodzili do tronu łaski, jak jest powiedziane w liście do Hebrajczyków w 4 rozdziale. I wypływać z wiary pewnej, jak pisze święty Jakub w swoim liście. Niech prosi z wiarą i bez powątpiewania.
A więc nasza modlitwa powinna być pewna, nie chwiejna. Powinniśmy wiedzieć, o co prosimy i ufać, że Pan Bóg spełni prośbę naszą. Jeżeli będziemy chwiejni, nie będziemy pewni, o co prosić, będziemy zmienni, raz będziemy tak na modlitwie prosić, raz inaczej, to jak Pan Bóg będzie mógł takie chwiejne nasze serce i myśli wysłuchać? Modlitwa ma być pewna. Druga doskonałość modlitwy. Pisze święty Tomasz z Akwinu. Nasza modlitwa winna być właściwa, aby modlący się prosił o dobra, które mu są potrzebne. Albowiem, jak mówi święty Jan Damasceński, modlitwa jest prośbą do Pana o te rzeczy, o które należy prosić. Wielokrotnie bowiem modlitwa nie jest wysłuchiwana, gdyż prosimy w niej o rzeczy, o które prosić nie wypada. Proście, prosicie, a nie otrzymujecie, bo źle prosicie, pisał święty Jakub. Jest bowiem rzeczą bardzo trudną wiedzieć, o co należy prosić, bo jest bardzo trudno wiedzieć, co należy pragnąć. A więc nasza modlitwa powinna być właściwa. O właściwe rzeczy powinniśmy prosić Pana Boga. Nie o to, co nam się wydaje, że będzie dobre, ale to, co według Pana Boga jest dobre. Należy to właściwie rozeznać, pytać się Pana Boga, o co mamy prosić, poddać się Jego woli. A więc modlitwa powinna być właściwa. Kolejną cechą modlitwy, modlitwa powinna być uporządkowana. Tak jak pożądanie, bo jest ona jego wykładnikiem. To jest właśnie należyty porządek, byśmy rzeczy duchowe przedkładali i w pożądaniu, i w modlitwie nad rzeczy cielesne, a niebiańskie nad ziemskie, wedle słów Chrystusa. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko będzie wam przydane. Tak czytamy w Ewangelii Mateusza. A więc modlitwa musi być uporządkowana. Najpierw sprawy duchowe, najpierw sprawy odnoszące się do życia wiecznego, a później dopiero Modlitwa o sprawy doczesne. Nie może być odwrotnej kolejności i warto się zastanowić, czy tak wygląda nasza modlitwa. Jakże często jest tak, że prosimy o zdrowie, prosimy o pomyślną operację, a nie modlimy się o wytrwanie w wierze, o stan łaski do końca, o zachowanie wiary dla tego chorego, bo przecież najważniejsze jest to, by osiągnął zbawienie wieczne. Cóż mu po zdrowiu, nawet jeżeli będzie tu żył 100 lat i więcej, jeśli skończy wiecznie potępiony? Na nic ta modlitwa. Lepiej, żeby nasze życie było krótkie, bolesne, pełne cierpienia, ale później byśmy radowali się na wieki, bo to cierpienie ziemskie się skończy, ale tamto nie. I dlatego modlitwa nasza powinna być uporządkowana. Najpierw powinniśmy prosić o rzeczy duchowe, nieprzemijające, dopiero później o doczesne. Czwarta doskonałość modlitwy. Modlitwa powinna być pobożna, jak pisze święty Tomasz, bo tłustość pobożności sprawia, że ofiara modlitwy zostaje przyjęta przez Boga wedle słów psalmu. W imię Twoje będę podnosił ręce moje, jakby sadłem i tłustością będzie napełniona dusza moja. W psalmie 63 tak czytamy. Często jednak modlitwa bywa osłabiona z powodu rozwlekłości, dlatego Bóg nasz poucza nas, abyśmy unikali rozwlekłości modlitwy, mówiąc: modląc się, nie mówcie wiele. A święty Augustyn pisze do proby: niech w modlitwie nie będzie wiele słów, lecz jeśli pragnienie pozostaje gorące, niech będzie w niej wiele próśb. A więc modlitwa nigdy nie powinna być zalewem i potokiem słów. Modlitwa powinna być gorąca, ale sercem gorącym. Nie chodzi o wielość słów wypowiedzianych, tak jakbyśmy mieli naszą mową elokwentną przekonać Pana Boga. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić, choćby nasze słowa były najpiękniejsze. Sercem oddanym Panu Bogu możemy przebłagać Pana Boga. Skruszonym sercem, sercem poddanym Jego woli. Tylko w ten sposób możemy przebłagać, a nie wielością mów. Tak to możemy przekonywać tylko ludzi na ziemi.
Pana Boga w ten sposób nie przekonujemy, a więc zachowujmy serce pobożne i gorliwe, a nie zalewajmy Pana Boga wielością modlitw. Pan Bóg wie, o co Go prosimy. Wystarczy krótka modlitwa. Pan Bóg doskonale zna nasze pragnienia. I ostatnia, piąta doskonałość modlitwy, święty Tomasz z Akwinu pisze: modlitwa powinna być pokorna według tego, co jest powiedziane w psalmie. Wejrzał na modlitwie pokornych, psalm 12, a także u świętego Łukasza w rozdziale 18 w przypowieści o faryzeuszu i celniku i w księdze Judyty w rozdziale 9. Podoba ci się zawsze modlitwa pokornych i cichych. Prawdziwa pokora polega bowiem na tym, że nie przypisujemy nic swoim siłom, a oczekujemy, że wyprosimy wszystko od Bożej Wszechmocy. A więc na tym polega pokora, że spodziewamy się spełnienia tego, co prosimy od Pana Boga, a nie pokładamy tego we własnych siłach. I nie przeczy to modlitwie pewnej, bo mamy być zdecydowani na modlitwie, ale poddani pod wolę Bożą. Na tym polega pokora. Z jednej strony pewni jesteśmy o to, co prosimy, a z drugiej oczekujemy na wypełnienie ze strony Pana Boga i nie wymuszamy tego na Panu Bogu, ale poddajemy się całkowicie Jego woli. O taką modlitwę powinniśmy dbać, takiej się uczyć, by miała te cechy, by panował porządek w naszej duszy. I jak zapisuje święty Tomasz z Akwinu, jeśli nie potrafimy się modlić, jeśli ta modlitwa nam przychodzi z trudem, nie potrafimy tych pięciu doskonałości zachować, to módlmy się modlitwą pańską, modlitwą Ojcze Nasz, ponieważ ta modlitwa zawiera wszystkie tych pięć doskonałości i jest najdoskonalszą modlitwą. A więc jeżeli nie potrafimy się modlić, brakuje nam często pokory słów, żeby wyrazić to, co w sercu, albo nie potrafimy rozeznać woli Bożej, to módlmy się modlitwą pańską i to będzie najlepsza modlitwa, jaką ofiarujemy. I nie trzeba dużo słów, tak jak ta modlitwa pańska zawiera. Mało słów, ale oddanie się woli Bożej, pokora w modlitwie. Pokorne proszenie tego, o co sam Chrystus w tej modlitwie zawarł. I ona dlatego jest doskonała. A więc uczmy się tej modlitwy od samego Zbawiciela naszego. Amen.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.